Pijesz Pepsi. Mamę? Anoni, nie pij tego świństwa, ty wiesz co tam jest? A chuj, wypijam do końca. Co takiego tam groźnego może być? Look na składniki. O kurwa, zawiera pontyfikanie Andykramówkowy i dwupapież Jana. Mówiłam ci Anoni, teraz musisz zostać papieżem. Nagle do pomieszczenia wskakuje biskup. Hapemus papam, kardinalem Anoni! Ale ja nie, mo nie mogę zostać papieżem! Przecież nie, nie nie, ma jeszcze wyników egzaminów? Biskup nie odpowiada. Odchodzi mamę, klepie cię po plecach. Wydziedziczam cię, ty watykańska kurwo. Tatę, wypierdalaj do papieżlandu. Zrobię sobie burdel w twoim pokoju. Oczy zachodzą ci łzami, a dupa głównem. Biskup przerzuca cię przez bark, wsadza do bagażnika papą Wilu i jedzie. Do końca życia musisz zostać papieżem. A biskupi rozjebali wszystkie szafy w Watykanie, żebyś nie mógł w nich płakać.